Zagramy sobie dzisiaj Teemo. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. A co będziemy tu budować? Na pewno sobie będziemy budować trzy strzały chyba pierwsze. Sądzę przynajmniej. Trzy strzały. Hm. Nie będę się z nimi kłócił. Yy, na... To idę na bota Teemo po prostu. Blik gdzie tam? Nie wiem. Dzi dziwnie, dziwnie to jakoś rozplanowali, ale trudno. A właśnie, co ja mówiłem? Czyszczały sobie złożę pierwsze. Czyszczały sobie złożę pierwsze. Czyszczały, y, maska, y, nie, czyszczały buty, maska. Później może kapelusz złożymy. Pewnie tak będzie to wyglądało. Kurde, jakbym miał drugi, to by już padło. No nie będziesz mi tu farmić. Kurde, ciężko mi się na pierwszym levelu. Może jest otrucie. Nidelka chciała pomóc, to tak napomagała, że aż padła. Z tego wszystkiego widzę. Jest to oddała. No, Nidelka ładnie to widzę. Będzie chyba, co mi się wydaje, łatwo gra. Wow, wow, wow. Dobra, jeden za jeden nieźle.
Kurde, nie, że mi nie ubiło sku. A to jest... Nie będę się z tą bił, bo dwie rzeczy musisz. Dobra. Nie wiem, czy nie wrócę. No właśnie, by tam Nidelka mnie chciała pyknąć. O właśnie. Dobra, jest za sto procent. No, to sobie pójdziemy i sobie złożymy dwa razy to. Nie, zrobimy to inaczej. Tak. Sobie kupimy za to potek. A żeby już nie wracać. Troszkę by dziwnie zbilansowałem, ale... Tu, tak, tak. A przecież wyjebałbym. No. Przecież mi wróci, wracać musi. Już nie zostanie przy wieży. Ten Ziggsa chyba to zmutuje za chwilę. Komiczat. Nie lubię czy ogółem czytać. Czy piszę Polacy, czy po angielsku. Ogółem nie lubię czytać czatów. No chyba, że ja udzielam się na tym czacie, no to lubię. Dobra.
Jak ta nietelka wygląda? trzy zero. O ty Franco. Musiałeś? Dobra. To i uciekamy. Dobra, ty już możesz iść. To już nikt nie przyjdzie, bo już... Idzie kto. Aż kurde nie wyszuku. To ja wykucę kultru troszkę. Tylko troszkę. Ty, ty, ja tak szaleję, szaleję, a... Wiem, że na ulta ma. Ty, na suwód, nie świruj. Nie, kurde. I ile tu potrzebujemy? tysiąc pięćset. Zrobimy tak, tak. I, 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 i gdzie to będzie? To na to sprzedamy. I delikatnie będziemy się składać pod maskę. Był coś... O, był, był, sobie nie był. Bo ładnie ogarnia. Może napiszę do niego. Czemu nie idziesz? Brakuje tam ciebie. Jak na razie Trynda chyba najlepiej ogarnia. Nie, master. Ogólnie dobrze, ty... Nie wiem, czy ta nidelka nie poszła czasem A F K. Jest coś ta nidelka? Ruchy raz, dwa, trzy, cztery. No pójrze mnie tu.
No i za co ona została tutaj? O kurde, jeszcze w odcinku. Wieżę musisz. Co ona tu kurde buduje? Pod ząbka? Dobra. O, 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 o. Nie ma po co wracać za bardzo. E, będziemy to pokupować. Płotek mam, chociaż te płotki zużyć, nie chcę mi się ich sprzedawać. Nie. I nasram tu grzybków przy okazji. No to pójrzę się za mną. Jak Mundo fidujesz? Czy nie fidujesz? Fidujesz. Te tam. Ja sobie tylko zapalę te dwie poteczki. Ładnie.
Będzie szybka walka. Bardzo szybka walka. Wy nie powiecie, znowu sur w walce. Ja na to nic nie poradzę. Bum! Nie padnij, nie padnij, bo dobra. Ja tam zaraz u ciebie będę. Tak, będę, będę. Tak, tak. I lecimy. Dobry czas, asystę wyłapię. Właśnie nie wiem, czy skończyłem to, co mówiłem, ale by wam skończyłem. Bo nie powiecie, znowu sur. A to nie moja wina. Chciałem wam pokazać chociaż, żebym złożył coś, ale tu chyba nie złożę tego. Dzięki temu wszystkim, co chciałem wam pokazać, dlaczego Teemo jest taki denerwującym postacią. Dobre. Już nie będziemy się zwracać uwagę na jakiegoś tam... What ty dziadzie? Tak. What ty dziadzie? No kurde, zaczyna mnie drażnić. Cóż ja zrobię? Wolala. To było ryzyko, ale chciałem tylko dla asysty. Dobra.
Już myślałem, że padł. Ale nie. Nie tak łatwo. Dobra, jedziemy dalej. Jak pięć dwa. Już się wszyscy po A F K poszli? Bijesz go? Przydałby mi się asysta. Nie ubiję go też nie. To, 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 to. Noż kurde, przydałoby mi się sprzedać to. Kupić sobie to za chwilę. Może chociażby wam tak pi razy oko bym pokazał, co bym kupił. Raczej nie doczekamy. Pewnie około dwudziestej będziemy służyć, więc tak. No pierwszy ten, później oczywiście maskę składam. Trzecim itemem był, był pewnie klepsydra. Klepsydra, no to już mamy tu. Zostają nam dwa itemki. Kapelusz bym złożył i pewnie bym złożył kapelusz, klepsydra. Co by tu? Kapelusz, klepsydra. I anioła pewnie bym składał. Nudów. Gdzie jestem? Patrzę, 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 nie na w sumie nie patrzę, ale chciałbym chociaż tą maskę złożyć. E! Nieładnie. Oż kurde, znowu mnie ubierz? Ulala. Ulala. Spieprzyłem to. Cóż. Na to poradzi. Akurat Stany. Ja no pasuje to kurde kończyć, nie możesz. Nie się bawić wiecznie w tym. Miownik dwóch. Sixmundo.
Zygmunt to... Aż nie ma i Nasusa. Trójka niby jest. O kurde. Coś, jakiś lak? Dobra, ty zużyłeś dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Maszeruje Huckleberry. Chyba tak to szło, nie? Dwa, trzy, cztery, maszeruje Huckleberry. O! Nie, no to było chamskie troszkę. Nie wiem, może, może jakiś problem jest z serwerem, albo nie wiem. Nie mam pojęcia czemu. Ale widzę, że... Ty, bo mnie jeszcze ubijesz. Ja nie chciałbym tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Po co, po co? Dobre. Dobre place'y zrobiłeś. Dobra, jedna jest. Jakby inaczej, to ja musiałem mówić. Ja się tam nawet nie biję, to puszuję, bo nie ma czasu. No chyba, że coś się pojawi okazja, no tak no to proste, że... Warala. W sumie mamy na maskę. Wrócimy. Czy tak bardzo walczysz z tymi minionami? Dobra, więc maska skończona. I co? No nie ma co. Pierwsze pieniędzy nie ma. Po drugie, Trynda dżunglę robi zamiast kończyć tą walkę? Dziwne. Dobra, kończą. Dobra. Dziękuję. Do następnego. Nie wiem, jeżeli oglądacie i, i zobaczycie ten filmik, możecie pod filmikiem napisać, kim mam zagrać. Postaram się tą postacią zagrać. Dobra, trzymajcie się, cześć, do następnego.